Tak.
Dostaliśmy tutaj w restauracji Pirata. Dostaliśmy tu langustę, taką podsmażoną, kawałeczki, a tu mamy rybę, ale nie wiem jaką. Frytki i warzywny sos. Świeża ryba z Morza Karaibskiego.
Także jesteśmy w Bocas del Toro, del Toros. No i chcieliśmy koniecznie posmakować ryby langusty. E, jak się langusta nazywa? Lobster po A, e, tego i nam proponowano, żeby płynąć tam stateczkiem do tamtej wyspy i tam, że tam jest bardzo smaczna langusta będzie.
Nie, lobster to jest coś innego, to langusta też jest fajna.
No ale mamy za mało czasu, bo już o drugiej czeka na nas autobus do hotelu, to jest jakieś z pięć kilometrów. A gdybyśmy popłynęli tam stateczkiem, motorówką, to by trwało do godziny czwartej, piątej i dlatego przyszliśmy tu do restauracji Pirate, Pirate. No i zamówiliśmy właśnie te dania. Jedno takie, drugie takie. Będziemy próbować smakować, jak smakuje. Ja zaraz, zaraz spróbuję, próbuję i powiem, czy smakuje. Mmm, o jakie dobre, jakie dobre. A teraz ty powiedz, czy dobre.
Bardzo dobre. To jest ta nasza langusta.
Pokaż tą langustę, ale przełam na pół.
Mhm. A to to przełamacz.
No.
Mhm.
E, no super. A weź do buzi i czy dobrze przyprawione?
Dobra. Mhm. Dobrze.
No, no to fajnie. No, no to tyle o naszym jedzeniu. Jeszcze wody dostaliśmy taką z cytryną fajną i tu mamy przyprawy. I o, oliwa jest i wszystko, wszystko, także, e, także bardzo nam tu odpowiada. Smaczne jest. Zobaczymy. Tu ja mam rybę, mam jeszcze pomidorka. I co tu jest jeszcze? Jakaś sałata i ogóreczek. Ty też masz, nie? Do tego warzyw.
Mhm. Też, też, też. No.
Także na razie tyle. Pa, pa, bye, bye.